Niech życie wasze będzie godne Ewangelii Chrystusowej, abym czy przyjdę i ujrzę was, czy będę nieobecny, słyszał o was, że stoicie w jednym duchu, jednomyślnie, walcząc wspólnie za wiarę Ewangelii. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry, w niedzielny poranek. To jest list do Filipian, pierwszy rozdział, werset 27. I kilka myśli. Pierwsza myśl jest taka, że istnieje coś takiego jak życie godne Ewangelii Chrystusowej. A skoro istnieje coś takiego jak życie godne Ewangelii Chrystusowej, to ewidentnie również istnieje coś takiego jak życie niegodne Ewangelii Chrystusowej. Inaczej apostoł Paweł by nas nie wzywał do tego, żeby żyć w sposób godny Ewangelii Chrystusowej. No i właśnie, w pewnym sensie można by powiedzieć, że żaden z nas oczywiście nie jest dość godny, żeby żyć w sposób odpowiedni do Ewangelii Chrystusowej, no bo łaska Chrystusowa jest czymś, co przekracza, powiedzmy, jakąś naszą formę dorównania, tak, przez nasze życie wartości tego, co otrzymujemy od Chrystusa. Więc no w tym sensie można powiedzieć, że żaden z nas nie może żyć w sposób proporcjonalny do Ewangelii Chrystusowej. Natomiast z drugiej strony wydaje mi się, że to jest też pewien taki wytrych. Jeśli miałoby to być dla nas jakimś uzasadnieniem dlatego, żeby nawet nie próbować. To są dwie różne rzeczy. Znaczy to, że nie jesteśmy w stanie jakby być dość dobrzy dla Boga, albo dość Mu się odwdzięczyć, to w żaden sposób nie oznacza, że nie mamy próbować. I myślę sobie, że to życie godne Ewangelii Chrystusowej oznacza takie życie, które po prostu jest wypełnione wdzięcznością, radością, pokojem, gorliwością. No generalnie można powiedzieć tym, co faktycznie sprawia, że widać to naszą wdzięczność, widać to nasze przejęcie się tym, że rzeczywiście dzięki temu, co Chrystus dokonał, mogę żyć inaczej i że to faktycznie jest dla mnie ważne. To jest taka najprostsze zastosowanie. Druga rzecz ciekawa, to znaczy apostoł Paweł mówi, abym czy przyjdę i was ujrzę, czy będę nieobecny. Czyli innymi słowy, znowu można by powiedzieć, że chodzi o pewien poziom naszego życia, tak? Ale zwróćcie uwagę, że ten poziom naszego życia tutaj w tym akurat momencie jakby jest uzależniony od tego, że ktoś jest koło nas, kogo szanujemy i komu dajemy pewien autorytet do tego, żeby mógł nas w jakiś sposób dyscyplinować, żeby mógł nas w jakiś sposób porządkować, w jakiś sposób nakazywać nam, mobilizować nas do tego, żeby żyć w określony sposób.
A Paweł mówi, że jakby, no, że właśnie życie godne Ewangelii powinno być niezależnie od tego, w jakim kontekście się znajdujemy, czy tacy ludzie są wokół nas, czy nie. Że to jest właśnie jakby, no właśnie to nie jest coś, co jest funkcją jakiegoś bata. To nie jest też nie jest jakąś funkcją pewnego zawstydzenia, ale to jest coś, co powinno nas po prostu charakteryzować, tak jak jesteśmy zbawieni zawsze, to też zawsze w tym wszystkim, czym jesteśmy. Dalej mówi, słyszał o was i teraz zwróćcie uwagę, słyszał o nas, czyli że to ma być pewną też cechą nie tylko moją własną, ale moją własną w Kościele. I to też jest, myślę, dosyć ważne, że to moje chrześcijaństwo się ma weryfikować nie tylko w tym moim prywatnym gdzieś tam, nie wiem, odniesieniu do otoczenia, rodziny, ale również do Kościoła. Słyszał o was, że stoicie, i teraz zwróćcie uwagę, stoicie. No stoicie w ogóle tutaj też jest ciekawe echo, bo Filipianie byli po prostu w większości przynajmniej. To była kolonia rzymska założona z weteranów, a więc oni wiedzą, co to znaczy stać wspólnie. To jest pewna analogia do szyku bojowego, tak? Więc myślę sobie, że tutaj brzmi im ewidentnie ich doświadczenie życia wcześniejszego, że stoicie w jednym duchu, jednomyślnie walcząc wspólnie czy z połem za wiarę Ewangelii. Nie byłem nigdy na wojnie, nie doświadczyłem takiego braterstwa broni, o którego tutaj, myślę, apostoł Paweł mówi, że stoimy wspólnie i jakby liczymy na siebie, bo nic innego nam nie pozostaje, no bo musimy liczyć na siebie, jesteśmy w jednym po prostu, w jednym rzędzie, tak, czy w dwóch i musimy na siebie nawzajem liczyć i każdy z nas musi dać z siebie jak najwięcej, żeby tą walkę zwyciężyć. I myślę sobie, no mówię, mogę to tylko sobie wyobrazić, no bo nigdy nie byłem w takiej sytuacji, ale gdzieś tam patrząc na różne filmy i wytężając wyobraźnię, mogę sobie to wyobrazić właśnie w taki sposób, że to jest takie poczucie zależności bardzo silne, takie poczucie tego, że musimy liczyć na siebie i liczymy na siebie i że jesteśmy dla siebie nawzajem rzeczywiście w taki sposób najbardziej, można powiedzieć, podstawowy i najbardziej ostateczny jednocześnie. Przynajmniej w doczesności, tak? Chroniąc się nawzajem. No i ciekawe jest to, że właśnie w tym sensie, zobaczcie, w tym kontekście ta wiara wspólna za wiarę Ewangelii jest tym, co jest życiem godnym Ewangelii Chrystusowej. Niezależnie od tego, czy apostoł Paweł jest, czy nie ma. Czyli to zachowanie jedności jest zachowaniem jedności nie w jakimś takim rozprężeniu, nie w jakimś takim poczuciu nie wiem, błogosławienia sobie nawzajem tylko i wyłącznie, ale właśnie w takim poczuciu pewnego zobowiązania do walki i świadomości wroga. No bo jak nie ma świadomości wroga, to nie walczymy, to sobie siedzimy przy ognisku, tak? Ale tu właśnie się pojawia się ta świadomość wroga, pojawia się ta potrzeba tego, by być dla siebie nawzajem i to jest życie godne Ewangelii Chrystusowej. Myślę sobie, że chyba nie mamy takiego poczucia i że gdzieś, może dlatego właśnie, że nie mamy tego poczucia, to trochę się gubimy w życiu. Gubisz się ty, gubię się ja, no bo jesteśmy po prostu tacy trochę, no jest nam dobrze, jest nam w jakiś tam sposób wygodnie. I nie widzimy właśnie, że powinniśmy być dla siebie nawzajem wsparciem i zachętą, żeby to życie faktycznie było inne i żeby przeciwstawiać się pewnym rzeczom, które są złe, bo właśnie jak to nam chyba Sęp Szarzyński powiedział, pokój, szczęśliwość, ale bojowanie byt nasz podniebny. Innymi słowy, jesteśmy w jakiś sposób jako chrześcijanie przeznaczeni do walki i nie możemy sobie tego odpuścić, nie możemy zamknąć oczu na tą rzeczywistość, nie możemy być kimś, kto właśnie mówi, a tam, co mi tam, jest okej. Także życzę nam takiego otrzeźwienia, życzę nam takiego spojrzenia na siebie nawzajem, jako na właśnie braci od walki tej samej, braci z frontu. I miejmy tą świadomość walki w naszym życiu i nie odpuszczajmy sobie i nie żyjmy w takim poczuciu, że jest spoko, że jest luz, bo najwyraźniej go nie ma. Nawet jeśli doświadczamy wielu dobrych rzeczy, to życzę nam, żebyśmy mieli to poczucie, że mamy być wspólni, wspólnie dla siebie, razem i te różne rzeczy, które nas dotykają w życiu, mamy przechodzić właśnie w takim jednym szyku. Panie, dziękujemy Ci za Twoją dobroć, dziękujemy Ci za ten obraz i daj nam, Panie, właśnie żyć godnie Ewangelii Chrystusowej, świadomości walki i byciu razem. O to Cię, Panie, proszę, zachowuj nas. Nie daj nam jakoś tak się pogubić, ale daj nam, Panie, być właśnie w zwartym szyku i Ciebie uwielbiać i Tobie być wdzięcznym za to, co nam dałeś i co nam cały czas dajesz w naszym życiu. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.